Witam na moim kanale dzisiaj. Jak wiecie, dokończam szafki. Mam tu już trochę poucinanych kawałków. Widzicie mnie, mam nadzieję. To idzie tu. Te luki, które tu zostały, będą sznurki albo nie wiem jeszcze co, ale coś będzie na pewno. Mój kot będzie w tle, słychać go, bo tam miauczy. Szykuję wkręty i wkręcamy. Zobaczymy. Ale ja tak planuję taką liną dookoła zrobić, bo to będzie ładnie wyglądać. Jeden na dole. No, to będzie elegancko. Ta jedna część zrobiona. Teraz tak. To będzie jeszcze pomalowane. Aluminiowe chyba. Może tu równo. Ciekawe, jakbym to tak chwycił. Albo tak. Zaraz sprawdzę. Wkręty. Czy to będzie lepiej, czy gorzej?
Wiecie, jak to bym miał przykręcić? Tą stroną. Byle się otwierało, nie? Później odcinek będzie końcowy tych szafek. Bo wszystkiego dzisiaj pewnie nie zrobię, bo mi się nie chce. Choć dużo nie zostało, to nie jest tak, że tam coś podłożyć. Krętów od groma. Jak potrzeba, to nie ma. Nie no, są. Mam całe wiadro. Muszę już sobie kupić nowy ten bit. I patrzymy. Zobaczę, jak to się nagrało. No ładnie. Te szafki będą pomalowane. Ta się otwiera. Ta też. Teraz dociąć te kawałki.
Tylko muszę tu jedną rzecz zrobić. Oczywiście gotuję sobie obiad, żeby nie było bez obiadu, w sobotę. Kiedy będziecie to widzieć, nie wiem. Mielone gotuję, jakby ktoś pytał, co gotuję. Mielońce, mielońce, panie, mielońce. No, nie będziemy już doprawiać. Może nawet i starczy już tego. Dobrze, teraz co tu jeszcze tak? Docinamy te kawałki, bo chciałbym dzisiaj to założyć, żeby to już było. I muszę kupić magnesiki, żeby to się trzymało. Bo powiecie mi, że jak to bez takich tych 30. 30. Jakby ktoś się pytał, to tu mam taką płytę właśnie. I zaznaczam sobie te 30. Na dole 30. To równo nie musi być, bo przecież będę jakieś paprochy. Będę przecież jeszcze tą linę dawał. Kupiłem sobie po to takera. Taker się nazywa. A, odmierzymy sobie z tego. Jeszcze jedna mi ta została. No ale nie będzie już potrzebna. Pójdzie na działkę. Powiedzmy, że równo. O, wszystko leci. Za dużo tego, za dużo dobroci.
O kurde, dużo ta szpara została. <laughs> Nic, może być tak. Nie będziemy z tego strzelać przecież. Tak to będzie. Przecież dojdzie ta jeszcze. O, moją dupę widzicie, ale to szczegół nie chciałem. Kupi się liny, to będzie ładnie wyglądać. I pomaluję to. O, tam trochę zeszło. Super. Został mi się taki kawałek. Kurde, jak cięte na to. Tylko chyba tak musi być. Aha. Czyli to jest tak. Tak, żeby równy kąt był. Kurde, nawet nie myślałem, że to tak wyjdzie. W dole złapię. A, przesunęła się. Aha, bo ja w środku tych belek nie zrobiłem. Ej.
Mówię, czemu to uciekło? Ale kuchnia coraz to lepiej będzie wyglądała. Pokupię kolejne części i będziemy dalej robić. O. Czyli nie. Czyli to musi być z tyłu zrobione. Dobra. No dzisiaj to wszystko będzie. Muszę obejrzeć, jak to wyszło na filmiku, ale jestem zadowolony. Poprzyczepiam wszystko, co trzeba. Bywało gorzej. Powodzenia.